Witajcie moi drodzy, z tej strony ponownie TransdimensionalOne. Powracamy do Polski, powracamy bez DLC w Hearts of Iron 4 w patchu 1.6.0. W poprzednich odcinkach rozpoczęliśmy naszą ofensywę przeciwko państwom osi, właściwie to raczej defensywę na dwóch frontach, rumuńskim i azjatyckim, oraz ofensywę w zakresie tutaj walki przeciwko samej Rzeszy, ponieważ tak wygląda nasza sytuacja. Walczymy na trzech osobnych frontach, można powiedzieć, że na dwóch kontynentach po prostu, prawda? W Europie i w Azji właśnie. A przeciwnik ma pięciokrotną przewagę liczebną, wielokrotną przewagę, trzykrotną chyba, czy czterokrotną przewagę w zakresie ilości fabryk i staramy się tą przewagę jak najbardziej zminimalizować. Dokonaliśmy trzech okrążeń przeciwnika, wyeliminowaliśmy Słowację, zajęliśmy tereny Rzeszy w Prusach Wschodnich. Jeżeli się nie mylę, taka jest nazwa właśnie zgermanizowana tych terenów, prawda? I rozpoczynamy, planujemy ofensywy mające zapewnić nam jak najwięcej sukcesów w ramach tychże operacji. Musimy zapoznać się z terenem, na którym będziemy te ataki przeprowadzać. Chcemy skupić się na terytoriach, na których mamy przewagę, ponieważ atakujemy tylko i wyłącznie przy użyciu sił pancernych. Nasza piechota służy tylko i wyłącznie do obrony, ewentualnie wsparcia ataku na miasto. Na terytoria, prawda, zurbanizowane. Wszędzie, w każdym innym punkcie walczą tylko i wyłącznie nasze siły zmechanizowane.
i pancerne, gdzie przeciwnik nie ma możliwości przebicia pancerza. Nasze siły po pierwsze mają bardzo wysoką twardość, czyli ataki nie będące atakami przeciwpancernymi zadają nam minimalną ilość obrażeń oraz dodatkowo właśnie sama grubość tego pancerza sprawia, że ponosimy o połowę mniej strat, połowę mniejsze straty, jeżeli przeciwnik nie jest w stanie tego pancerza w sposób pewny przebić, prawda? Mamy zbyt bardzo rozproszone siły. Najprawdopodobniej ukrócę front. Tak, to jest dużo, dużo, dużo za duży front. To jest nadal za duży front. Niestety gra ma troszeczkę problemów, prawda, jeżeli chodzi o zarządzanie walkami w wielu punktach, na wielu frontach. Gra nie posiada żadnych systemów doradczych. Tym samym każdorazowo, gdy angażujemy się w walkę, na wielu frontach, gra nigdy nie podpowie nam, czy nasze dywizje zostały gdzieś okrążone, czy nie. Musimy non-stop, bez żadnej podpowiedzi, bez żadnej pomocy ze strony gry, tym wszystkim zarządzać. I teraz, tak jak zaznaczałem wcześniej, obszary zurbanizowane, prawda, to jest głównie atak ze strony piechoty, ponieważ wiemy doskonale, że siły pancerne nie najlepiej nadają się do ataku na tereny zurbanizowane. Jak tutaj widzimy, w ramach statystyk zapewnionych wewnątrz samej gry, jest to 30% kara do zdolności ofensywnej. Wybaczcie, jak zwykle zapomniałem sprawdzić, ile czasu upłynęło od początku odcinka, więc najprawdopodobniej znów się on albo przeciągnie, albo nie dociągnie. Możemy dodatkowo przeanalizować, jak wygląda nasza sytuacja pod względem zaopatrzenia. Widzimy, że mamy olbrzymi zapas pojazdów pancernych, pomimo że szkolimy dość dużo nowych dywizji pancernych. Kolejna rzecz, o którą trzeba zadbać, musimy wystawić... Nie to kliknąłem, co chciałem. Musimy, moi drodzy, wystawić brygady kawalerii, które będą zdolne do przeprowadzenia zwyczajnie akcji policyjnych, które mają ograniczyć szkody wyrządzone przez partyzantów. Dobrze. Na przestrzeni tych działań wojennych, zmagań wojennych będziemy zmuszeni jeszcze wielokrotnie tutaj te siły dozbrajać. Dziwne. Front nie działa tak, jak powinien działać. To znaczy, źle to ująłem, prawda? Dziwne, że w tej grze nie działa, coś nie działa tak, jak powinno działać. A raczej dziwnym by było, jakby wszystko działało tak, jak powinno. Na podstawie naszych wcześniejszych doświadczeń, prawda? Królestwo Węgier nie jest zbyt zadowolone z naszych poczynań, jak mniemam. Musimy zapewnić sobie dostęp do aluminium, ponieważ non-stop staramy się jak najwięcej myśliwców wypluć, prawda? Dodatkowo widzimy również, że ilość stali, którą nasz przemysł konsumuje, jest absurdalna. Wydobywamy... Inaczej, potrzebujemy 647 jednostek stali.
I nie jesteśmy w stanie tego wyprodukować tylko na swoim terytorium, pomimo tego, że kontrolujemy na dobrą sprawę przeszło połowę stali w terenie Europy. Może troszeczkę przesadzam, tutaj jeszcze we Francji jest dość dużo. Ale kontrolujemy całą Rosję, kontrolujemy też sporą część Niemiec. A tutaj jest troszeczkę stali. Dobrze, będziemy próbowali na tej stali ręce położyć. Zabezpieczyć jak najwięcej stali. Musimy monitorować poziom paliwa i kontynuować naszą ofensywę. Jak widzicie, jednak pozwoliłem, aby generyczny rozkaz ataku miał miejsce. Nie jestem z tego zbyt dumny, ale powinno to pozwolić nam skupić się na istotniejszych aspektach działań. Jak stoimy z wyposażeniem? Nadal nie mamy zapasów najnowocześniejszego sprzętu dla piechoty. Raczej nie będę tego zwiększał. Więcej pustułek poproszę i więcej czołgów poproszę. Oczywiście nie mamy ku temu wystarczającej ilości surowców. I kupując wszystkie surowce, które chcemy, potrzebujemy kupić znacząco ograniczamy, prawda, ilość naszych fabryk cywilnych. Przesadziłem tutaj. Po co gra daje automatyczne mechanizmy do załatwiania czegoś, skoro i tak wszystko trzeba klikać ręcznie. Zajmijmy Wiedeń. Oczywiście, tak jak zaznaczałem, piechota nie powinna atakować tam, gdzie nie musi. Ze względu na to, że nie jesteśmy w tej samej frakcji co alianci, możemy okupować terytoria, które pierwotnie do aliantów należały.
Zwiększmy produkcję konwoi na razie. A, i mamy duży bufor stali przecież pod względem konwoi. Możemy sobie pozwolić na deficyt jeszcze 30 jednostek stali. Nie wpłynie to na naszą realną produkcję. Jak możecie zauważyć, na razie nie interesuje mnie w najmniejszym nawet stopniu produkcja sił morskich, bo nie zbadaliśmy zupełnie tego aspektu. Ale za to będziemy chcieli zacząć wypluwać dość dużo bombowców morskich, aby poradzić sobie z Japonią w przyszłości. Jak widzicie, moje plany sięgają odrobinkę dalej, ale powinno to wszystko działać jak najlepiej. Chcemy nakierować aliantów na terytoria alianckie i chcemy, żeby pozostawili okupowanie Rzeszy nam, co zwiększy szansę na to, że Rzesza skapituluje względem nas, co z kolei umożliwi nam okupowanie terenów Rzeszy i również ułatwi nam zdobycie w ramach konferencji pokojowej większej części terytorium Rzeszy. No, oczywiście od dłuższego czasu nie spoglądałem na teatr działań azjatyckich. Przeciwnik nadal jest zbyt tępy. O, straciliśmy kolejną dywizję gdzieś. A, tutaj. Ta dywizja w środku. Żeby w pełni okupować terytoria, które powinien okupować. Żeby ułatwić nam obronę reszty terytorium. Dobrze. I wy wszyscy tutaj.
Przeciwnik ma braki w zaopatrzeniu, atakuje przez rzekę, ale atakuje znacznymi siłami. Jak widzicie, Rzesza tutaj bardzo dużo swoich sił również wysłała. Nie jest to na naszą... Na naszą korzyść.
Szeregu! Zbiórka!
Niestety przeciwnik zaczyna pchać w niektórych punktach znaczniej, co utrudnia nam obronę. Ale tak jak zaznaczałem od samego początku, front azjatycki jest teraz co najwyżej, ma co najwyżej drugorzędne znaczenie.
Uwaga! Gotów do wymaszerowania! Gotów do wymaszerowania!
Próbujemy otoczyć kolejną grupę oponentów, a w międzyczasie warto było zainteresować się
Szeregu! Zbiórka!
zapewnieniem sił policyjnych na terytoriach podbitych. A, nie możesz tędy atakować? Nie powinieneś móc. Okej. Przeciwnik został otoczony tym samym. Pomimo tego, że zaznaczałem wielokrotnie, iż nie jest to najlepsze z rozwiązań, użyjemy nawet piechoty do zamknięcia pełnego tego okrążenia i wymuszenia kapitulacji jednostek znajdujących się w rzeczonej sytuacji. Nie będzie ich zbyt wiele, ale zawsze lepsze to niż nic. W międzyczasie najprawdopodobniej będziemy w stanie skorzystać z chaosu, który rzeczona sytuacja wywoła. O, otoczcie i zmierzcie.
Kontynuować natarcie!
Wiedeń upadł. Pamiętajmy, że będziemy musieli zająć się jeszcze Włochami, ale na szczęście rzeczony kraj nie skupił się zbytnio na produkcji militara, przynajmniej nie na tym, na czym powinien, brakuje im zasobów. Tym samym Zielona Armia najprawdopodobniej odbije w dół i zaatakuje od tyłu tą linię frontu, która obecnie jest otrzymywana przez dwie armie.
Gotów, dowódco!
Przeciwnik osaczony, otoczony i zmuszony do poddania.
Namierzamy cel! Uwaga! Szeregu, zbiórka!
I znów mamy wolne fabryki. Mamy za dużo stali, bo importujemy, pomimo że zwiększyliśmy prawa, które pozwalają nam... Zwiększyliśmy zdolność naszą własną do wydobywania. Zwiększyć jeszcze bardziej produkcję bombowców morskich. To jest jedna z możliwości. Wyrównajmy ją przynajmniej do poziomu produkcji samolotów wsparcia. A następnie więcej myśliwców. Następnie więcej czołgów i sprzętu wojsk zmechanizowanych. Jak widzimy, non-stop musimy balansować kwestię zakupu surowców na rynku światowym. Powinna być opcja zautomatyzowania, moim skromnym zdaniem. Zawsze kupuj tyle, ile powinieneś. I co najwyżej pop-up w przypadku przekroczenia na przykład 50% fabryk cywilnych, 75%, 90% fabryk cywilnych. Ale wiele więcej rzeczy w tej grze powinno być zautomatyzowanych na dużo wyższym poziomie kompetencji, że tak to ujmę. Dość trudno mi tutaj reorganizować nasze siły odpowiednio, więc one automatycznie zaczynają popełniać dość dużo błędów, które automatycznie ta gra uwielbia popełniać.
Ruszamy się!
Nie aż tak bardzo. Dobrze. Różowi również muszą ograniczyć długość swojego frontu. Dalej. Wy musicie zwiększyć długość swojego frontu. Wy musicie zmniejszyć długość swojego frontu. Reorganizacja tych sił będzie dość powolna, mozolna. Szczególnie, że nie używają kolei, aby się przemieszczać. Próbujemy dokonać kolejnego manewru okrążenia. Udał się nam kolejny manewr okrążenia w tym regionie.
Gotów do wymaszerowania! Ruszać się!
I kolejne siły wroga okrążą. Jest to powolny, mozolny proces, co możecie zaobserwować tutaj, który też nie jest przeze mnie realizowany z jakimś szczególnym mistrzostwem. I najprawdopodobniej odcinek zaraz będziemy starali się zakończyć. No, przejedź się tu i masz rozkaz. <laughs> Na razie nie opłaca nam się atakować zbyt głęboko, bo i tak odcięcie tutaj nic nam nie daje. Musimy zabezpieczyć wszystkie porty. Zaprzestańcie ataku. Ale tak, to najlepiej będzie zakończyć kolejny odcinek na tym punkcie. Jak widzicie, nic odkrywczego tutaj się nie dzieje zbytnio. Realizujemy bardzo, bardzo, bardzo prosty plan. Na dobrą sprawę wymaga on niemalże zera inicjatywy z naszej strony.
Reorganizacja armii na tak dużym obszarze oczywiście odbywa się kosztem wielu problemów.
Gotów do wymaszerowania!
Tym samym tak dalekie pchnięcie, które tutaj miało miejsce, również nie jest najlepszą z możliwości. Zajmijmy Graz. Dobrze. A tak, mieliśmy ten odcinek zakończyć. Niestety siły alianckie zajęły terytoria, które słusznie im się należały. W takim wypadku ta część frontu nas zupełnie nie interesuje. O, ostatnie rzeczy robię, nie mogę przestać. Dobrze, czyli to jest załatwione i teraz należałoby zrobić jeszcze ostatnią rzecz następującą. Wy wszyscy tutaj. Wy wszyscy tutaj. Ok. Czyli przydzieliliśmy nasze siły z powrotem do punktów, w których powinny one się znajdować. I odcinek faktycznie już kończymy. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Jeżeli Wam się seria podoba, dajcie jej znać, jeżeli nie, też dajcie znać. Jeżeli macie jakieś sugestie, jestem na nie otwarty. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, hej!